Witam, witam serdecznie. Z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl, bo mamy tutaj maszynę od klasy 125, to już takie fajną klasę królewską. W tym przypadku dzisiaj prezentujemy Wam Gixxera 1000 z 2008 roku. Bardzo fajny egzemplarz, uważam. Zachował się cały w fabrycznych owiewkach, z fabrycznymi naklejkami, w fabrycznym lakierze, co myślę, że jest dosyć istotną informacją przy zakupie sporta, bo jednak, co by tu nie mówić, te motocykle troszeczkę szybciej niestety lądują na podłodze, w zależności od tego, w jakim stopniu wykorzystujemy ich potencjał. No ja osobiście uważam, że drugi komplet owiewek w sporcie to nie jest żadna zbrodnia, bo sam też na torze motocyklem bywam, no ale tak naprawdę jeżeli szukacie czegoś drogowego i czegoś, co faktycznie będzie fajnie zachowane, wiem, że na to zwracacie uwagę, w tym przypadku będzie to bardzo fajny egzemplarz, no ale wiadomo, 2008 rok, więc będzie miał jakieś rysy eksploatacyjne, o które zaraz też powiem. No ale zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. Myślę, że i tak jest to bardzo rozsądny, dobry egzemplarz. Zobaczcie sami. No i proszę bardzo, Suzuki GSX-R 1000, czyli królewska kategoria, 4 cylindry w rzędzie, oczywiście z litrowego silnika. Bardzo fajny wypust, uważam, że ten model motocykla jeszcze jest taki, no, o przystępności cenowej chyba tutaj nie ma co opowiadać, no bo tutaj już jest tak pieniędzy w okolicach 300 tysięcy złotych, więc no nie są to tanie zabawki, no ale jakie litry z rzędową czwórką w sporcie będzie dzisiaj tani, jak będzie fajnie zachowany? No prawdopodobnie żaden. W tym przypadku mamy naprawdę zdrowy egzemplarz. Uważam, że fajnie się to zachowało w czasie. Myślę, że to jest też główny powód tego, że ten motocykl ma całkiem fajny, oryginalny, niski przebieg, który też napiszemy na fakturze. Nie jest to oczywiście 20 czy 25 czy 30, tak jak na niektórych portalach aukcyjnych sobie możemy znaleźć u niektórych sprzedawców. Tutaj mamy normalny, zdrowy przebieg 43 tysięcy kilometrów i tak plasowałbym ten przebieg jako niski, no bo mówmy się, no 2008 rok, no to jest motocykl, który ma już, no jak dobrze liczę, 17 lat za pasem, więc no może to nie jest maszyna, którą zwiedzamy Europę, więc no umówmy się, to też nie będą takie przebiegi jak w BMKach czy w Varadero, ale no to i tak uważam, że jest rozsądny przebieg, tym bardziej, że on jest autentyczny. Mamy nawet wyciąg z ostatniego badania technicznego, aktualny, słuchajcie, bo to jest badanie zrobione praktycznie równo rok temu, 42 233 km miał ten motocykl jeszcze w Niemczech rok temu, więc fajnie, że taka kartka jest, że za granicą faktycznie ten motocykl miał taki przebieg, a nie, że rok temu miał, nie wiem, 80, a dzisiaj magicznie w Polsce pojawiło mu się 40, więc tutaj mamy autentyczny przebieg, za sprawą czego silnik chodzi bardzo dobrze, nie mam tutaj do niego zastrzeżeń, myślę, że każdy z Was potwierdzi moje słowa. Motocykl, tak jak wspomniałem, dzisiaj taka będzie kawa na ławę. Motocykl jest cały w fabrycznych owiewkach, fabrycznymi naklejkami, więc cały tylny zadupek z tą wstaweczką, czy tutaj, czy tutaj, to wszystko zachowało się w serii, ładnie to wygląda. I od razu powiem tak, jeżeli ktoś zwraca uwagę na mega detale, no to to jest motocykl, który po całej lewej stronie jest praktycznie perfekcyjny, tutaj się nie będzie do czego przyczepić, bardzo ładnie, w ogóle nigdy na tą stronę się nie przewrócił. Po drugiej stronie Zobaczcie, widzimy parę rysek na samym rancie lusterka, na samym rancie ciężarka. Tak naprawdę tutaj na naklejce parę takich mikro odprysków, tutaj na rancie tego czegoś, o, taki mikro pędzelek. No i tutaj ten plastik dolny, który tutaj miał takie jakieś, zobaczcie, pęknięcie, no plus podejrzewam, że pod tą naklejką jakieś też malutkie, jakaś skaza będzie. No dolny puch zachował się w serii, to też w serii, naklejka w serii, no ale tutaj, no coś się tutaj wydarzyło, no ale no to jest jeden malutki plastik z całości. Uważam, że nie jest to nic rażącego, nie wygląda to źle z tej perspektywy, więc no mówię to, no bo wiadomo, no wiem też, jacy wy jesteście, zwracacie uwagę na te detale. Ja uważam, że to jest naprawdę nic. Z perspektywy metra tego w ogóle nie widać, a z perspektywy generalnie lat motocykla i tego, jakie motocykle widujemy jeżdżące po Polsce, to ten egzemplarz naprawdę jest zdrowy. Felgi w fabrycznym kolorze niebieskim z fajnymi paskami, rama, zawieszenie felgi proste z tego motocykla, nieprostowane, rama niemalowana, więc nie ma tutaj rzeźbiarstwa, nie ma trytytek, nie ma jakiegoś kombinatorstwa. Zachowało się tutaj wszystko w serii. Zobaczcie, od dołu te wszystkie maty wygłuszające są takie, jakie mają być. Oprócz tego jest nowy olej w silniku, zalany Motulem, filtr KN-a, reszta podzespołów do oceny własnej. Dlaczego tak mówię? No bo tak, tarcze z klockami są spoko, zawieszenie jest suche, napęd jest fajny, silnik chodzi bardzo dobrze. No a opony 2021 rok, bieżnikowo raczej już końcowa, tak samo przód jak i tył. Widać, że tutaj ktoś, no nie wiem, albo bywał na torze, albo faktycznie był takim dobrym miejscem, no bo te opony praktycznie pod sam korek bywały jeżdżone. No ale opony w sporcie litrowym, no myślę, że to jest rzecz, o której każdy, jakiego motocykla by nie kupił, to by sobie te opony wymienił. Bierzemy to pod uwagę i to nie jest tak, że my wam teraz będziemy opuszczać to 1000 zł na wymianę opon, no bo to jest, <laughs> uważam, że już wasza robota. Jeżeli macie taką ochotę, no to po prostu sobie zróbcie, no bo reszta to jest, uważam, że naprawdę zdrowy motocykl w rozsądnej cenie, naprawdę. Ja wiem, że to jest drogo, to też nie jest najtańszy Gixxer, ale mając to porównanie, wiedząc, w jakich pieniądzach w ogóle jesteśmy w stanie kupić jakikolwiek motocykl, jakiegokolwiek Gixxa litrowego z tego rocznika w Niemczech, no to naprawdę to uważam, że jest niezła cena. Ostatnio mieliśmy droższego Gixxa, tego udało mi się nawet w jakichś tam troszeczkę lepszych pieniądzach kupić. Wymieńcie sobie gumy, będziecie mieli baję. Oprócz tego to jest naprawdę zdrowy i mocno doposażony egzemplarz, no bo oprócz tego, że mamy jakąś tam małą szybę z garbem lekko, lekko troszeczkę wyższą, z MRA, lekko przyciemnianą, regulowane klamki, oprócz tego crashpady po jednej i po drugiej stronie, akcesoryjne wydechy Miwa. Tutaj chyba z kawałkiem nowego katalizatora, który tak dosyć śmiesznie tu wygląda, ale mamy kompletnego Miwa prawdziwego karbonowego z homologacją. Normalnie teraz mamy wkładki wygłuszające, czyli te DB killery. Po wyjęciu tych wkładek się już zrobi taka naprawdę tarcie mordy sympatyczne. Chyba inny uchwyt tablicy rejestracyjnej. Oprócz tego mamy rolki wahacza pod stojak, mamy stalowy oplot i z tyłu, i stalowy oplot z przodu. No i myślę, że z takich fajniejszych modyfikacji, no to mamy quick shifter na pokładzie. Zobaczcie, tutaj mamy całe oprzyrządowanie Quicka, więc to też myślę, że jest fajna opcja dla tych, którzy lubią sobie troszeczkę bardziej pośmigać. No i co? No słuchajcie, no zdrowy sprzęt, amortyzator skrętu na pokładzie w serii, ładnie to wszystko wygląda. Uważam, że każdemu ten motocykl się spodoba.
Powtarzam to parę razy, ładny, zdrowy sprzęt, ale uważam, że warto też troszeczkę wyróżnić te motocykle, które są ładne, które są fajnie zachowane w czasie, które nie są jakieś tam wymalowane, wykombinowane, bo takich jest coraz mniej, no taka jest prawda, że takich jest coraz mniej. A my bardzo gdzieś tam kładziemy nacisk, żeby te motocykle u nas były takie naprawdę, no im fajniejsze, no może te ceny nie zawsze są jakieś giga atrakcyjne, ale to są takie motocykle, za które się po prostu sam nie chcę wstydzić i uważam, że nam się to całkiem fajnie ostatnimi czasy udaje. Jeżeli szukacie takiego motocykla, zapraszam serdecznie do nas, do Żyrardowa, zobaczycie to cacko na żywo, będziecie mogli sobie przysiąść do niego, przymierzyć się, jak pogoda pozwoli, no to nawet pozwolimy się przejechać, jeżeli to faktycznie będzie miało wpłynąć na decyzję. Jak wszystko będzie z Cikalafą, no to zapraszam Was wtedy do biura, wpiszemy sobie kwitki, możemy taką transakcję finalizować. Jeżeli jesteście gdzieś tutaj lokalnie, przyjedziecie sobie osobóweczką, będzie Wam się motocykl podoba, świetnie, zostawicie tylko zadatek, my Wam taki motocykl dostarczymy całkowicie w gratisie pod Wasz dom z kompletem dokumentów do rejestracji, z badaniem technicznym, z fakturą ode mnie, ze wszystkim, abyście mogli pójść prosto do Wydziału Komunikacji go rejestrować. Po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie, koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cała skarbówki już do motocykla wtedy nie płacicie. To jest spoko opcja. Można maszynę kupić na raty. Jeżeli macie tego pytania, tak samo odezwijcie się, czy to SMS-em, czy to przez telefon. My Was przekierujemy dalej do naszej babki od finansowania i z takim finansowaniem też postaramy się Wam pomóc. No a przede wszystkim, jak przyjdziecie do nas na miejsce, to będziecie mogli go porównać z innymi, zobaczyć, co tam mamy na miejscu. My też od siebie postaramy się poopowiadać jak najwięcej, żeby Wam taką transakcję jak najbardziej umilić. Co tu mogę Wam więcej powiedzieć? No słuchajcie, dwa kluczyki do motocykla, jeszcze zajebisty breloczek Suzuki. W cenie oczywiście <laughs> zmienne mapy, a sprzęgiełko. No i 4 cylindry w rzędzie. To jest zawsze motocykl, który będzie dawał największego banana na twarzy. Teraz jeszcze są te kiepowate wkładki. No po wyjęciu tych wkładek będzie taki prawdziwy bandyta. No jest zdrowo, słuchajcie. Ja jestem zajarany. A Was też zapraszam do nas na miejsce. A tymczasem wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Zostawcie lajka, będziecie widzieli na bieżąco to, co do oferty trafia, to co z oferty znika. No a ja tymczasem, słuchajcie, odmeldowuję. Lewa w górę, myślę, że to będzie szybka piłka. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko.